Te prawa to są obowiązujące wszystkich nas. Nie zabijaj to jest podstawa, tak? To nie jest tak, że to jest tylko wyłącznie nasza domena katolików czy chrześcijan.
Okazuje się, że w Polsce jest jedno z bardziej liberalnych, właściwie nie praw, ale postanowień, już nie wiem, jak to ująć, w całej Europie, więc
Tysiącletniego dziedzictwa państwa polskiego. A mamy szczególną rocznicę, rocznicę.
Tak, dla życia, tak, dla rodziny, dla małżeństwa.
27 kwietnia w Warszawie przeszedł Marsz dla Życia. Uczestnicy głosili hasła właśnie za życiem i za rodziną. W marszu uczestniczyła także husaria. Przeszła parada koni. Uczestnicy byli przebrani m.in. za rycerzy. Marsz zakończył się w parku marszałka Edwarda Rydza Śmigłego. Oddajmy głos właśnie uczestnikom tego marszu.
Rodzina jest najważniejsza i siła narodu jest w rodzinie i w pokoleniach, które po nas będą. My jesteśmy, jak to Karol Nawrocki powiedział, depozytorami tylko. My musimy dalej przekazywać Polskę i dalej przekazywać historię, dalej przekazywać kulturę. To jesteśmy my, Polska.
A czy jest szansa, że takie marsze mogą się gdzieś przebić? Czy jeszcze kogoś można, czy państwo chcą jakoś przekonać kogoś, uczestnicząc w tym marszu?
No wszystkich tych, którzy czują się Polakami przede wszystkim, tak? Którzy te wartości chrześcijańskie propagują, którzy są częścią tych wartości. To jest najważniejsze. My jesteśmy Polska, to jest tylko chrześcijanizm od początku, 1000 lat naszego istnienia. Przecież my jesteśmy krajem od początku już, jednolitym krajem, tylko musimy starać się, żeby to dalej przekazać następnym pokoleniom.
Niektórzy uważają, że Polska jest takim wyjątkiem, że ma zbyt konserwatywne poglądy i zasady.
Nie ma takich poglądów. Wszystkie zasady, które są chrześcijańskie, to są dla dobra ludzi. Nie tylko dla chrześcijan, nie tylko dla tych, którzy wierzą w coś. To jest dla ludzi. Te prawa to są obowiązujące wszystkich nas. Nie zabijaj to jest podstawa, tak? To nie jest tak, że to jest tylko wyłącznie nasza domena katolików czy chrześcijan.
Dlatego też proszę Państwa o zrobienie miejsca, bo z ulicy Senatorskiej nadjeżdżają właśnie konie.
Jego wysokość króla Polski, wszechwładnego męża, wojownika, polityka, co Polskę ustanowił.
A teraz zapraszam rycerzy, zapraszam Bolesława Chrobrego do defilady.
Dlaczego pan uczestniczy w tym marszu dla życia?
Trudno jest zjednoczyć się w wielu kwestiach, ale zawsze możemy odmówić wspólnie różaniec, dając świadectwo naszej wierności Chrystusowi Królowi i naszej Najjaśniejszej Pani Matce Bożej.
Dla życia. Wydaje mi się, że ochrona życia od poczęcia jest najistotniejszym elementem obrony naszego państwa, naszego społeczeństwa. Myślę, że jeśli tego w naszym kraju nie będzie, no to Polska się zwinie.
Polonia semper fidelis. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
To jakby
Arturze, z całego serca dziękuję Ci za to, co robisz, za to, jak dzielisz się swoimi darami i
nie widzę narodu, nie widzę przyszłości dla takiego narodu po prostu.
Wiele osób uważa, że kobiety mają prawo decydować o swoim ciele.
talentami razem z mężczyznami z różnych grup, z różnych wspólnot męskich, tworząc tę modlitewną falę w Warszawie męski różaniec rozlał się na cały kraj.
To prawda, ale w sensie, to wiele osób tak uważa, tak?
To jest właśnie ta walka, o której Krzysztof Kamil Baczyński w swoim wierszu Byłeś jak stare drzewo o Polsce na koniec mówi: ludzie do broni.
Ale no nie wiem, ja po prostu nie mogę sobie wyobrazić, dlaczego. W sensie, ja wiem, że są skrajne przypadki i to jest naprawdę trudne, ale no to po prostu.
To Artur właśnie z mężczyznami biorą broń w ręce i modlą się na różańcu za Polskę. Ta współczesna broń, jestem tego głęboko przekonany, ochroni nasz kraj, ochroni nasz naród. Semper Fidelis, Polonia.
No jeśli to zanegujemy obronę życia, no to naprawdę niewiele zostanie z naszego człowieczeństwa.
Drodzy Państwo, zapraszam teraz na środek kolejnego naszego gościa, pan Bartosz Malewski, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości.
No, są rzeczy, które po prostu są moim zdaniem nie do zaakceptowania.
Niektórzy uważają, że Polska jest zacofana pod względem obrony życia, ale właśnie pod względem aborcji, że powinna iść za przykładem innych państw w Europie i na świecie.
Uczestnicy Narodowego Marszu Życia. Stoimy dziś tutaj nie tylko jako współcześni Polacy, ale stoimy jako spadkobiercy tysiącletniego dziedzictwa państwa polskiego.
Okazuje się, że w Polsce jest jedno z bardziej liberalnych, właściwie nie praw, ale postanowień, już nie wiem jak to ująć, w całej Europie, więc
A mamy szczególną rocznicę, rocznicę tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego.
daj Boże, abyśmy byli tak zacofani i nie szli za tym takim owczym, głupim pędem
Władcy, który zamienił plemiona w naród, a wiarę uczynił fundamentem
w kierunku, który nie ma przyszłości.
Czy Polska nie powinna być jednak mieć podobnego prawa jak inne państwa?
państwa. Szanowni Państwo, hasło naszego marszu: gdy bije serce, dzieje się historia.
Jeśli te inne państwa też się ogarną i będą mieć ludzkie prawo, to powinna mieć takie samo.
To nie jest tylko
Pieniądze ci wpadają.
Dzisiaj w imię ochrony życia, ale wspominamy też tysięczną rocznicę chrztu Polski, odwołujemy się do patriotyzmu, do naszych chrześcijańskich korzeni. I dlatego teraz zakrzykniemy, żeby wyrazić te wartości, które są w naszych sercach. Bóg, honor i ojczyzna!
Tu jest Polska, nie Bruksela. Tu się życia nie odbiera.
Dlaczego pani przyszła na ten marsz, na to zgromadzenie?
Żeby dać swoje świadectwo tak dla życia, tak dla rodziny, dla małżeństwa.
Trzyma pani też pewien plakat.
Tak, trzymam. Tutaj jest napisane tak dla cywilizacji życia. Jest to mi bardzo ważne też w narzeczeństwie, w którym jestem, gdzie planuję rodzinę i chcę być dla życia.
Jan Paweł II mówił, że teraz wchodzi też cywilizacja śmierci, cywilizacja kultury, czy kultura śmierci. Czy to rzeczywiście może być zagrożenie dla Polski, dla Europy?
Tak, wiemy, że też Polska jest gdzieś tam bardzo daleko w tych wskaźnikach. Mało dzieci się rodzi i Jan Paweł II chciał życia i to grozi też nam. Życzę każdej młodej Polce i starszej, żeby była szczęśliwa tutaj i miała rodzinę.
Jest pani bardzo młoda. Wiele młodych kobiet też walczy o swoje prawa, tak zwane prawa do aborcji, do decydowania o własnym ciele.
Tak, spotykam się z tym i jest to trudne. Też widzieć to w mediach, widać to też wśród przyjaciół czy gdzieś na studiach podyplomowych. Myślę, że też Pan Bóg daje też taką siłę świadectwa i też bycia za życiem, bo to On daje też życie, w to wierzę.
Czy takie marsze mogą kogoś przekonać do zmiany poglądów?
To duże pytanie, nie wiem. Ja tutaj jak jestem, mam łzy wzruszenia, jak patrzę na te balony, tą radość i te piękne rodziny. Tutaj są rodziny, są dzieci i to bardzo przekonuje.
Znaki na naszych flagach, nie na tych flagach, wiadomo, biało-czerwonych, ani nie chodzi o orła piastowskiego, ale o te lilie i krzyż apostolski. O tym mówiliśmy w trakcie. <clears throat> Te flagi są z nami od wielu lat. Stawały naprzeciwko czarnych marszy, były w białych marszach, były tam, gdzie były potrzebne. Lilia oznacza czystość i gotowość do poświęcenia. Krzyż apostolski, ten krzyż podwójny, jest takim krzyżem, znakiem właśnie apostolskim, gotowości do głoszenia i dawania świadectwa. Te dwa znaki zresztą związane z polską historią. No, ta lilia to chociażby może nam przypominać królową Jadwigę, królową andegaweńską, z rodziny właśnie andegaweńskiej, która tę lilię miała w herbie.
Zabezpieczamy tutaj prawą stronę swoją, nie?